To skomplikowana i fascynująca struktura. Tętni życiem dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ludzie, instytucje, idee. Miejsce interakcji i połączeń. Miasto. Trzeba umieć się w nim poruszać. Tak jak w świecie danych, a zajmujemy się nimi od dwudziestu pięciu lat. Zaczynaliśmy od stworzenia platformy wymiany informacji o kredytach, a naszymi klientami były tylko banki. Dziś systemy informacji B I K to ponad siedemset instytucji finansowych i dane o dwudziestu pięciu milionach Polaków. Podstawą takiego sukcesu jest najnowocześniejsza technologia, którą wykorzystujemy, oraz nastawienie na innowacje.
Patrzymy na historię B I K i widzimy ludzi. Nie anonimowe rzędy cyfr, tabel i wykresów. B I K to ludzie, którzy wiedzą, co z tymi liczbami zrobić. Ich kreatywność, zaangażowanie i przywiązanie do firmy sprawiają, że B I K przyciąga najlepszych ekspertów i specjalistów na rynku. Dlaczego? Bo jesteśmy awangardą we wprowadzaniu innowacyjnych rozwiązań na rynek, edukacji o zadłużaniu i bezpieczeństwie. Dzięki naszym ekspertom wprowadzamy nowe rozwiązania na rynek.
W obliczu wielu zagrożeń, takich jak wyłudzenia, kradzieże tożsamości, chcemy uczynić rynek bezpieczniejszy. Platforma antyfraudowa do dziś zatrzymała fałszywe wnioski kredytowe na kwotę przewyższającą czterysta milionów złotych. Dzięki platformie Cyber Fraud Detection chronimy również transakcje w kanałach online. Dodatkowo wprowadziliśmy nowy, innowacyjny produkt, platformę biometrii behawioralnej, dzięki której działamy na rzecz cyberbezpieczeństwa.
Najważniejszy zawsze jest klient. Banki, instytucje, cały sektor finansowy, małe i średnie przedsiębiorstwa. Z drugiej strony klienci indywidualni, którzy potrzebują wsparcia w zmieniającym się świecie finansów i technologii. Dlatego jesteśmy na wyciągnięcie ręki. Edukujemy, dostarczamy informacje, chronimy. Efektywnie, bo z usług B I K korzysta już ponad milion Polaków. Choćby za pomocą specjalnej aplikacji czy portalu B I K kropka p l.
Nie robimy tego sami. Ważna jest współpraca z naszymi partnerami, choćby w ramach B I K Hub czy platformy B I K Open A P I, w ramach której współpracujemy z Microsoft, S G H oraz Fundacją FinTech Poland. Wymieniamy się wiedzą, inspirujemy, ale też przyciągamy młodych. Współpracując z uczelniami, tworząc gry takie jak Score Hunter, a także biorąc udział w hackathonach.
Działając na tak wielu płaszczyznach, zbudowaliśmy zaufanie rynku. To nasze D N A. Wprowadzamy nowe technologie związane z zarządzaniem danymi, wizualizacją czy analityką. Tak szeroka perspektywa patrzenia na rynek pozwala nam wyłapywać trendy i proponować rozwiązania, które zwiększają bezpieczeństwo nie tylko rynku bankowego, ale również firm spoza sektora finansowego. Dzięki BIK InfoMonitor zyskują one dostęp do unikatowych danych pozwalających na weryfikację wiarygodności firm i osób.
Wyruszyliśmy w fascynującą podróż ćwierć wieku temu, ale nie zwalniamy tempa. Dzięki włączeniu do grupy startupu Digital Fingerprints będziemy tworzyć rozwiązania oparte o biometrię behawioralną. Za chwilę na rynek trafią kolejne produkty dla klientów indywidualnych. Idziemy mocno do przodu, pamiętając o naszych wartościach. Przed nami kolejne wyzwania, które mobilizują nas do jeszcze cięższej pracy. O efekty możecie być spokojni, ponieważ BIK się sprawdza już od dwudziestu pięciu lat.